Rób takie zdjęcia, a nie sprzedaż żadnego mieszkania.
Tutaj mam przykład jakiś losowy. Tu jest sporo błędów. Pierwszy błąd jest taki. Zdjęcia są w złej rozdzielczości. Jeżeli robicie zdjęcia na portal typu OLX lub Otodom, to postarajcie się, aby ta rozdzielczość była dostosowana do tego portalu. Druga rzecz, światło. Jest bardzo ciemno. Postarajcie się, aby przynieść może lampy, jeśli macie, takie właśnie do robienia zdjęć, które dają takie światło naturalne. Ewentualnie po prostu rozsuńcie wszystkie zasłony. Tutaj widać, że zasłona jest zasłonięta. Rozsuńcie zasłony i postarajcie się, żeby po prostu do pokoju wpadało jak najwięcej światła, żeby nie tonął w takim mroku. Mimo wszystko ludziom lepiej kojarzą się jasne wnętrza, a tutaj no fajny jest ten taki gotycki klimat, zwłaszcza te meble go dają, ale nie jest on zamierzony. A najlepiej byłoby pokazać jednak, że jest tutaj jasno i czysto. Kolejna sprawa, bałagan. Jeżeli robicie zdjęcia mieszkania, które chcecie sprzedać, no to jednak postarajcie się je najpierw uprzątnąć, pochować jakieś niepotrzebne, stojące szpargały, zetrzeć kurze. Serio, kurz widać na zdjęciach, no chociaż tutaj jest taka rozdzielczość, że tego nie widać. Jakieś wystające kable możecie pochować, tutaj wyprostować ten kinkiecik, przetrzeć okna, jeśli są brudne. Tutaj o, na przykład w kuchni, nawet tą ścierkę zabrać, ten kubek, tutaj jakieś niepotrzebne rzeczy. Najlepiej, żeby po prostu było tam jak najczyściej i jak najmniej rzeczy na widoku, ponieważ to odwraca bardzo uwagę kupującego.
Obserwuj po więcej porad od fotografa.